Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, pokolenie trzecie, Morganit. Witam się z wami u Matsa i słuchajcie, jak już pewnie widzicie na sto procent, Mats stoi z walizką, ponieważ dziś jest dzień, w którym przechodzi do kolejnej grupy wiekowej. Tak, szybko to zleciało. Mats nie będzie już młodym dorosłym, będzie już dorosłym. A że to taki dosyć ważny moment w życiu każdego sima, to postanowiłam, że wybierzemy się na wakacje. Na wakacje do przyjemnego miejsca z wybranką naszego serca. Będziemy świętowali swoje urodziny i być może rozpoczniemy także oprócz nowej grupy wiekowej nowy etap w życiu. No i jesteśmy na miejscu. Andrea chyba jest zachwycona całym wypadem. Ja ich oczywiście pięknie tutaj wakacyjnie ubrałam i tak zajmiemy tu taki y, nowoczesny domek wakacyjny. Spędzimy tutaj dwa dni y, i mam nadzieję, że dosyć sporo się w tym czasie wydarzy. Na razie chciałabym, żeby nasi zakochani <laughs> spędzili ze sobą troszkę czasu, jakieś, wiecie, niezapomniane chwile, e, trochę zdjęć byśmy porobili. Może właśnie, może od razu na start zróbmy sobie, e, zróbmy zdjęcie, o, Simowi od razu, zróbmy Andrei, niech nam ładnie zapozuje, ubrała się w piękną białą letnią sukienkę, oczywiście różowe klapeczki, ładnie i stylowo. Dobra, mamy już pierwszą pamiątkę i też nie mówiłam Wam tego, ale Andrea obecnie mieszka z rodzicami, więc pomyślałam, Adeline i Mats bardzo się przyjaźnią, pomyślałam, że zaproponujemy jej, no wiecie co, no zaraz Wam powiem co. No oczywiście, że dajmy jej różę, niech tu będzie mega, mega romantycznie, <laughs> uwodzicielsko, bo, bo, bo chciałabym ją poprosić o dołączenie do, do rodziny. Andrea mieszka z rodzicami, nie ma tam, wiecie, prywatności, mieszka w starym swoim e, pokoju, tak naprawdę nastoletnim. Karierę ma już dosyć rozwiniętą z tego, co widziałam, bo przerabiałam, dodawałam też jej rodziców, przerabiałam ich trochę. E, więc myślę, że razem nam po prostu będzie raźniej i łatwiej. I uwaga, wzięliśmy też od rodziny trochę pieniędzy, piętnaście tysięcy, no bo jak już mówiłam, Andrea bardzo dobrze zarabia. E, także to nie jest tak, że wiecie, ona tutaj bez niczego do nas przejdzie. To jest niezależna <laughs> dziewczyna, kobieta sukcesu. Myślę, że dwadzieścia jeden tysięcy rodzicom w zupełności wystarczy. Ich czynsz za mieszkanie jest dosyć niski, więc raczej nie powinni mieć z tym problemu.
A nam troszeczkę pieniędzy się przyda na start, ponieważ zaraz nam się szykuje zapewne ślub, zakup nowego domu, dziecko, także będą duże, duże zmiany w rodzinie. I serio, powiedzcie mi, czy może być po prostu lepsze miejsce do pocałunku niż to? No tu jest mega, po prostu mega klimatycznie. Jak widzicie, tam mamy dalej publiczną plażę z barem. Nie, no tu jest po prostu cudownie. To jest <laughs> raj na ziemi. <laughs> Oj, a oni są piękni i jeszcze młodzi. E, czy chcielibyśmy sobie razem zdjęcie zrobić? Zdjęcie z Andrea. Zróbmy sobie. Wieczorem będziemy mogli sobie tutaj poleżeć, odpocząć. Myślę, że po południu zrobimy imprezę dla naszych znajomych. A póki jest wcześnie, skoczymy sobie razem do spa, do kawiarni, także no taki totalny, totalny wypoczynek. No nie, jeszcze może będzie w tle. Cudnie, cudownie. No i sami powiedzcie, czy to nie będzie idealne po prostu zdjęcie do położenia <laughs> na szafce. No idealne, idealne. Pamiątka z pierwszych wakacji w Sulani. Cudownie. Słuchajcie, i jako że jesteśmy na wakacjach, to pomyślałam, że coś sobie tutaj zamówimy do jedzonka. No wiecie, nie będziemy tutaj specjalnie gotowali. Gdzie ja mam te zamówienia? Zawsze ciężko mi je znaleźć. O, jest. Zamów dowóz. E, dowóz jedzenia w mig. Co my tu mamy fajnego? E, to weźmy może misę z niby mięsem. E, weźmy może sobie jeszcze na wieczór sałatkę caprese. Zamówimy sobie, Mac musi troszeczkę poczekać, może niech on się... O, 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 chodź tu, zdrzemnij się. Póki co, jest jeszcze w miarę wcześnie. E, Andrea, słońce, ty sobie tutaj oglądasz. Poczekamy, gdzie tu w ogóle jest wyjście? A, tutaj jest, dobrze, dobrze, tu jest wyjście na zewnątrz, okej. No to zaraz dostawa powinna tutaj przyjść. E, ty byś ogólnie chciała zdobyć następny poziom gotowania. No nie będziemy gotować tutaj. Mogłabyś ewentualnie przyrządzić drinka swojego ulubionego, póki Mac się relaksuje. No nie, nasz wujek! <laughs> O ja! Ojejej. Wow, to jest twój ulubiony śmietankowa kola. No dobra, wypij. Wygląda fajnie. Całkiem przyjemnie.
E, zjemy sobie tylko nasz zamówiony lunch i wyruszymy do spa się zrelaksować. Jest i nasza torba z jedzonkiem, e, także rozpakowaliśmy je. Sałatki caprese, to już mówię, chowam tutaj, e, ale misę poketu. E, weź to zjedz sobie. Razem sobie usiądźcie. Ojojoj, chyba nikt pani nie zapłacił. <laughs> Daj napiwek. Dobra, słuchajcie, pojedzone, więc myślę, że możemy sobie wybyć do spa. Jesteśmy już w spa i mam nadzieję, że spędzimy tutaj miłe chwile. Niech sobie dzieciaki pogadają chwileczkę. I zaraz wbijamy do środka, do wnętrza. Mamy tutaj przepiękny budynek spa zaraz nad morzem. Myślę, że skorzystamy z tej opcji, z której praktycznie nigdy nie korzystam, czyli pójdziemy sobie na jakiś masaż. O, może tak, może chodźmy tutaj. Weź, wypij sobie szklaneczkę i ty też. Andrea, wypijcie sobie po tym napoju musującym, ale bym zjadła coś takiego dobrego, zjadła, wypiła.
Arl Buffana Granoy. Was. Yar.
E, chyba musimy się tutaj przebrać w ręcznik, żeby się relaksować.
Easy Kubar. Kubar.
Tak, to raz.
Warspa.
E, I to raz. Ręcznik albo... Dobra, chyba bardziej szlafrok.
Lunch.
<laughs> Okej, szlafroczki. Słuchajcie. Bierzemy szlafroki i dobrze, tu na parterze, co my tu mamy ciekawego? Mamy saunę i masaż, ale nie o taki masaż mi chodziło. Okej, dobra, przebieramy się, to chyba sobie skoczymy, słuchajcie, na górę. Tam gdzieś są fajniejsze miejsca do masażu. Dobra, Matt stawia, także <laughs> jedziemy na najdroższe tematy. Niech Everly nam zrobi tutaj masaż kamieniami, a Matsowi poddaj się masażowi szwedzkiemu, może sportowemu, tkanki głębokie. Nie, dobra, niech też będą. Dobra, Josiah, chodź tu tak. Tutaj, jak już mówiłam, jest strefa masażu całego ciała. Za wiele się tutaj nie dzieje. Tu mamy wannę, tutaj mamy siłkę, a tu miejsce do relaksu. Także jest też i ładny widok oczywiście stąd na morze. Możemy sobie słuchać fal. E, całkiem, całkiem fajne miejsce. Nie miałabym nic przeciwko <laughs> spędzaniu tutaj urlopu. No to czas zacząć relaks po prostu, no idealnie. Idealnie. Jak można się nie zrelaksować w tym miejscu? Ciężarna pani w ogóle nas masuje. No ale dobra, nie oceniam. A Mac tutaj, relaks po prostu, cudownie.
Cudownie, idealnie. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się stało, że Mac już jest po masażu, gorąco i cudownie. A, no i zarąbiście. O, teraz ma szczęśliwy. Ciało pieszczone ciepłem kamieni wygładzonych przez tysiące lat erozji. O, no i super, jesteście obydwoje wypoczęci, gorąco i cudownie. O, już widzę, że Andrei się włączyła tutaj. Włączył się temat sauna. Czy sauna jest wolna? Nie, sauna jest <laughs> dosłownie oblegana. Dobrze. E, odpręż się razem, bo przypominam, na dziewiętnastą mamy imprezę, więc słuchajcie, myślę, że do kawiarni pójdziemy sobie dopiero jutro, bo zostajemy tutaj na dwa dni, więc w sumie co nam szkodzi? Spędzimy sobie dzisiejszy dzień tak na luzie, później imprezka, a jutro no, spędzimy go plażując i, i zwiedzając miejscówki na Sulani. Całkiem tu miło, więc słuchajcie, ja nie wiem, czy... Rieko, nie, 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 nie. Ja nie wiem, czy nie powinniśmy skorzystać z tej okazji i słuchajcie, póki nikogo nie ma, <laughs> skorzystajmy z tego momentu. Mamy dosłownie pół godziny do imprezy, zanim się zacznie, także no, no, mam nadzieję, że nikt tu się nie wbije. Ale no, widzę się z wami na miejscu, ktoś się do nas dobija. No trudno, teraz na to nie pora. No i jesteśmy z powrotem na naszej parceli. Andrea już tutaj przygotowuje jakieś przekąski dla gości. Młody, nie, ty nie idziesz spać, weź włącz tą muzykę. Mm, średnia? Wysoka? Dobra, niech będzie wysoka. Chodź, no tu chodź. O matko, ty naprawdę jesteś zmęczony. Słuchaj, jakbym mogła to, wiecie co, zcheatuję mu to odrobinę, dodam mu trochę energii. Nie chcę... Matko, dziewczyno, w coś ty się... U... No dobra, ma to jakiś sens, może nawet ja cię w to ubrałam. Eee, mac, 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 mac. E, wyciągnij to, umieść w świecie. Ten pojemnik z tortem, <laughs> może niekoniecznie tutaj. Eee, kupmy jakiś fajny, fancy tort dla ciebie, bo przechodzisz już do wyższej grupy wiekowej. No ten wygląda w miarę fancy. Eee, I, i, i gdzieś go zaraz tu wywalimy. Dobra, świeczki urodzinowe. O, teraz ta muzyka to jest zdecydowanie za, dłu- za głośno, ale już, już to naprawiam. Średnia. Tylko że średniej prawie w ogóle nie słychać. Czy możemy poprosić barmana o drinka? To chyba nasz barman, tak? No, coś słabo <laughs> z tymi drinkami. Andrea, słońce, przygotuj specjalnego y, drinka. Sok Amora. Y, przygotuj specjalnego drinka. Bezalkoholowa caipirinha.
Eee, I, i, i Kokito, nie mam pojęcia, co to jest, ale dajesz, dajesz dziewczyno. Impre- <laughs> On po prostu tutaj sobie legnął. No nie. Tak, musimy wznieść toast. Ta, o, Andrea, to widzę. Tutaj królowa wieczoru. Tak, jednym słowem widać, że Mats po prostu się starzeje. <laughs> Weź sobie, czy ty jesteś głodny, chłopie? Weź sobie porcję szparaczków. Ktoś miał tu przyjść. Pan barman przyszedł i tam, no, wydaliśmy tyle pieniędzy, a on teraz, y, no, nie będzie przygotowywał dla nas drinków. Świetnie. Weź to wypij. Andrea jednym słowem robi tutaj za y, panią domu. <laughs> W sumie. Czy możemy czegoś się tutaj napić? Niech będzie bezalkoholowa caipirinha. Dobra, słuchajcie, myślę, że zbliża się już północ, także najwyższa pora, niestety, zdmuchnąć świeczki. <laughs> Jest to smutny moment. Andrea dowiedziała się, że Luka ma następujący styl życia. Miłośnik zdrowej żywności. Andrea chyba też ma ten styl życia, z tego co zauważyłam. Dobra, zostaw już tego drina. Nie gadaj z ludźmi, bo zaraz skończy się impreza, a chciałabym mieć złoto, więc tak w tych swoich spodenkach kąpielowych zdmuchnij świeczki. Niestety, dorosłość. <laughs> O, tak, tak, aż musiał wyjść tutaj. Dorosłość, czeka cię spełnianie swoich marzeń, planowanie emerytury oraz kryzys wieku średniego. To doskonały czas, by wypełnić życiowe cele. I jej, dobrze, świętujemy. Andrea, no to zarządź tutaj, e, zawołaj na posiłek. Niech każdy zje kawałek tortu, bo mamy tutaj zjedzenie tortu. Nie mogę wznieść tego toastu, ale no trudno. Zjedzmy sobie chociaż tort. Spędziliśmy ten czas w dosyć e, miłym towarzystwie. Obyło się bez dramatów. I słuchajcie, przyjęcie jest kompletne, zakończone. Dostaliśmy złoto i wszyscy po prostu od razu <laughs> zbierają się. Ajajaj, do domu, no ładnie. Oj, Andrea, Andrea jeszcze przygotowuje makaroniki. Chciałam, żeby zdążyła, ale no to już może następnym razem z okazji parapetówki naszego idealnego domu. Weź schowaj to do wyposażenia, dziewczyno. Eee, I, i, i no nie będziemy przecież tutaj sprzątać, prawda? Więc dokończmy już te makaroniki. Nie możesz ich dokończyć? No to weź to sprzątnij. No trudno. I zadzwońmy może po usługi. Gdzie ja mam te usługi? One są chyba Ty, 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 wynajmij usługi. Eee, gosposia na jeden raz. Tak, niech tutaj przyjdzie i posprząta. Ty już to, ty już to zostaw. Połóż to. Pani tu przyjdzie, posprząta to wszystko, a my chodźmy spać. Mamy już kolejny poranek. No widok jest po prostu przepiękny. Wstaje kolejny dzień. Andrea i Mac wstali, zamówiliśmy sobie śniadanko, ale Andrea stwierdziła, że zje na śniadanie tort. No dobrze, dobrze, no skoro zjesz tort, to zjedz. Ty myślisz o niej, ona myśli o torcie, on myśli o tym, że coś tu śmierdzi. <laughs> Ciekawe co? Czy ktoś tu gdzieś coś położył? Mamy ogólnie dzisiaj pożegnanie lata. Andrea chciałaby pogrillować. E, ten tort jest niedobry. Nie, no jakoś wspaniała. E, ty chciałbyś zaprosić gości i chciałbyś być w imprezowym nastroju. No to trochę źle się składa, e, bo raczej do tego nie dojdzie. E, póki co, Andrea, może ty byś sobie trochę popływała. Chodź tu, dziewczyno. E, pływaj sobie rekreacyjnie. Co jest grane? Zmarnowane kalorie. A, bo zjedliśmy tort. Jak mogłam, jak śmiałam w ogóle. <laughs> Ajajaj. Dobra, przyszły nasze pokebowl, więc sobie wcinamy. E, chodźcie tutaj, zjedzcie sobie. E, Andrea próbuje chyba <laughs> spalić kalorie. No tak, dziewczyno, ty to od razu życiowy dramat. Zjadłaś kawałek tortu i już jesteś smutna, że to puste kalorie. No, co ci powiem. Tam już coś dobrego się szykuje. Matt zamówił coś mega zdrowego, także myślę, że z tego będziesz zadowolona. To jest nasz ostatni dzień urlopu, więc myślę, że mm, skoczymy sobie gdzieś razem w jakieś urocze miejsce i spędzimy ten dzień we dwoje. I jesteśmy w tym mega uroczym yy, barze, chciałam powiedzieć, ale to właściwie jest kawiarnia. Zaraz przy plaży, także wypijemy sobie tutaj po kawce, pogadamy i pójdziemy się trochę zrelaksować na plażę. Mac oczywiście zagadał się z baristą, ale tak Andrea już tutaj się relaksuje. Andy, weź ty tutaj usiądź sobie, dziewczyno, i popodziwiaj sobie miejscówkę. Nie idź tam, nie zaczepiaj jakichś randomowych ludzi. Właściwie to zostaw na razie może tą kawę. <laughs> I tyle. Zastanów się po prostu nad swoim życiem. Przeglądaj sieć w międzyczasie, zanim twój chłopak tutaj przyjdzie. A ty, czy ty masz zamiar zamówić tą kawę? Czy ty ją dostaniesz? Zamów napój na wynos. Chciałam specjał baristy. No i tak, prawie, prawie zapomniałam, że to jest randka i że mamy tutaj rzeczy do spełnienia.
<laughs> Więc tak, niech ze sobą troszeczkę poflirtują. Dlaczego by nie? E, weź ją kokietuj.
Galpa Longi.
Tak, ty to masz tą swoją gadkę.
Awavine. Fluby. Uh, Fagwihi Dopsu.
E, I weź pochwal jej wygląd.
Whip.
No wygląda rewelacyjnie, więc chyba trzeba to docenić.
Yatufeb Tarangi. Kashal.
I wreszcie dotarłeś tutaj z tą kawą, co uważam za dodatkowy plus.
Chibna Penif. Uh. Balafoy Camus.
Yy...
Awavine. Runa.
Espresso z bitą śmietaną. O matko, to brzmi po prostu rewelacyjnie. Czy ty nie możesz tego dokończyć? Chyba już to wypiłaś, tak?
Sul
Wow, a co ty masz?
Oh, Krishy.
Cafe lungo.
Nusa.
Mm, okej, rzeczywiście specjały baristy. I gdzie ty idziesz? Czy ty...
Baribi.
O, idziesz posprzątać, tak?
Down Mahana.
Dla... Nie, po prostu stoisz. Okej, i siadasz. O la la, co mi tu wyskoczyło? Andrea czuje, że zaloty Sima o imieniu Matt zawróciły jej w głowie. Teraz ptaki zdają się śpiewać radośniej, a słońce świeci nieco jaśniej. Jak romantycznie. Czy można powiedzieć, że Andrea lubi flirtowanie? Skoro to wyskoczyły, no to najwidoczniej lubi. O, no urocza jest ta randka, ale nie wiem, gdzie idzie Matt. Czy mu się chce siku. <laughs> Tak, to było do przewidzenia. Matko, tu jest tak pięknie. Ona jest taka piękna. On jest taki piękny. Wszystko jest takie piękne. Ale no, kończymy tą randkę i idziemy sobie zaraz tutaj na plażę obok i trochę się poopalamy i pokąpiemy. No i słuchajcie, jesteśmy na publicznej plaży. Jest tu całkiem, całkiem uroczo. Jest tu w ogóle co robić? Uuu, dmuchańce są! Andrea, weź się odpręż trochę. O, zażywaj kąpieli słonecznej. Chciałam powiedzieć nago, ale to chyba nie. Dobra, weź się odpręż. E, chłopie, a ty sobie tutaj popływaj, pływaj rekreacyjnie. <laughs> Dlaczego by nie? No uroczo tu, no uwielbiam Sulani. No pogoda jest po prostu cudowna, a Mac nie marnuje czasu i praktycznie cały czas trenuje. No i świetnie, weź się ochlap trochę, podrocz się z nią.
Parsagop Rebe.
I, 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 i.
Varanoi.
Popisuj się odciskami, czy oni do tego będą musieli wstać. Jakaś pani tutaj się... I jakąś Bogu ducha winną kobietę. Proszę pani, czy pani zbiera tu wodne kwiaty? Do widzenia. <laughs> E, opowiedz dramatyczną. O, on myśli o wspinaczce. Zdobyto styl życia. Mac odblokował styl życia miłośnika świeżego powietrza. Nieźle. Czy to jest?
Alaja! O matko, dziecko, co ty tu robisz? O matko, dziecko. My nawet jej nie znamy. <laughs> Przydałoby się ją poznać, no ale teraz tak. Nasza rodzina się tutaj do nas przyłączyła. No dobrze, niech będzie. O nie, jest zachód słońca. Dobra, to znak, że czas stąd wybywać. Chodźmy w jakieś inne klimatyczne miejsce. Słuchajcie, długo o tym myślałam i doszłam do wniosku, że to jest po prostu idealne miejsce na y, przejście do kolejnego etapu. Także mamy przepiękny zachód słońca na Sulani, idealne po prostu warunki. Andrea to nasz tak zwany puzzle. Jesteśmy po prostu idealnie dopasowani i idealnie się dopełniamy. No i myślę, że czeka ich razem wspólne, szczęśliwe życie, tak? Robimy to. Oświadczamy się po prostu tym gigantycznym <laughs> brylantem. Tak, tak, no przepięknie tu jest, przecudownie. Więc tak, zrobiłam im dosłownie pierdyliard screenów <laughs> na pamiątkę. O, jest, jest, słuchajcie. Mamy to, jesteśmy dosłownie o krok od pojawienia się kolejnego pokolenia. Zaręczają się, to to. Yy, I myślę, że kurde, to chyba już z górki pójdzie, bo chciałabym, żeby kolejny odcinek to był wielkie hinduskie wesele, także będzie naprawdę na bogato. Chciałabym, żeby to wszystko fajnie wyszło, także mam nadzieję, że uda mi się zrobić może streama na weekend. Wtedy byśmy sobie poogarniali troszeczkę członków naszej rodziny, tak żeby wszyscy idealnie po prostu prezentowali się na tym weselu. I co? Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, jeśli jakimś cudem jeszcze tego nie robicie. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!